Szczęść Boże! Za oknami już ciemno, może z tej kamery to lepiej widać, a to oznacza, że kończy się kolejny kalendarzowy dzień. Dla nas dzień niezwykle ważny, ponieważ przeżywaliśmy uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego, najważniejszą uroczystość w naszej katolickiej wierze. Na usta powoli zaczyno, zaczynają się cisnąć doskonale nam znane i często powtarzane w podobnych okolicznościach słowa. Święta, święta i... No właśnie, zaraz. W internecie znalazłem taki oto obrazek. Brutalny, prawda? Ale nie chcę szerzyć brutalności. Niemniej mówi nam on o brutalnej prawdzie, bo nie kończy się wcale dzień. Nie kończy się zmartwychwstanie Pańskie. Ten dzień rozpoczyna oktawę. Co to jest oktawa? Spróbujmy sobie odpowiedzieć na to pytanie i zastanowić się, po co Kościołowi jest oktawa. Oktawa pochodzi od łacińskiego słowa oznaczającego osiem, a więc domyślamy się, że w tym wypadku chodzi o osiem dni. Bo rzeczywiście chodzi o dni, które zamykają się pomiędzy uroczystością Zmartwychwstania Pańskiego, a niedzielą, która po niej następuje. Dzisiaj jest to niedziela Miłosierdzia Bożego, ale nie zawsze tak było. To jest stosunkowo młoda uroczystość liturgiczna. Kiedyś ona była nazywana Białą Niedzielą albo Przewodnią Niedzielą. I w oktawie każdy następujący po sobie dzień ma tę samą wartość liturgiczną, że tak określę, jak dzień, który rozpoczyna tę oktawę. Ponieważ najważniejszą uroczystością liturgiczną w Kościele katolickim jest Zmartwychwstanie Pańskie, dlatego każdy następujący po nim dzień w oktawie jest również uroczystością. A warto powiedzieć sobie, że ta gradacja War- wysokości, wartości święta w Kościele jest taka, że najwyżej jest uroczystość, potem jest święto, a potem są wspomnienia. Wspomnienia obowiązkowe, wspomnienia dowolne. A zatem Zmartwychwstanie Pańskie jest uroczystością i to uroczystością pierwszego stopnia, najważniejszą. I taką wartość mają dni po niej następujące w oktawie. Dlatego w każdym z tych dni śpiewamy uroczyste chwała na wysokości Bogu. Piątek, mając rangę święta, znosi post. W piątek oktawy Zmartwychwstania Pańskiego nie mamy postu. W liturgii o oktawie Wielkiego Postu, Wielkanocnej, mówimy, że jest to wielka oktawa i pisze się to oktawa z wielkiej litery. W przeciwieństwie natomiast do oktawy Bożego Ciała, bo istnieje również oktawa Bożego Ciała, ale to jest tak zwana mała oktawa i w oktawie, przepraszam, Bożego Narodzenia. Jest to tak zwana mała oktawa i w tej oktawie następujące po Bożym Narodzeniu dni mają rangę święta, a święto nie znosi postu. Dlatego też w oktawie Bożego Narodzenia w piątek musimy zachować wstrzemięźliwość od potraw mięsnych. Przejęzyczyłem się, więc od razu powiem, oktawa Bożego Ciała. Liturgicznie właściwie coś takiego nie istnieje. W naszej polskiej świadomości to się zachowało. I po uroczystości Bożego Ciała następuje osiem kolejnych dni, kiedy Kościół również odprawia, choć nie tak bardzo uroczyste jak w Boże Ciało, procesje każdego dnia. I zakończone to jest w czwartek, następny czwartek po Bożym Ciele. To jest taka oktawa, która w zasadzie, mówię, liturgicznie nie istnieje, ale która gdzieś w naszej tradycji pozostała. Kościół miał bardzo wiele kiedyś oktaw. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku papież Pius dwunasty zniósł ogromną część z tych oktaw i pozostawił tylko te najważniejsze, przynajmniej jego zdaniem.
Natomiast po Soborze Watykańskim drugim nastąpiła kolejna reforma liturgiczna i od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w zasadzie pozostały nam tylko te dwie oktawy, o których wspominam. Zauważmy, że nawet nie mamy oktawy, już nie mamy oktawy zesłania Ducha Świętego, a taka istniała do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Po co są oktawy? W jednej z Ewangelii możemy przeczytać, że Pan Jezus uczynił jeszcze więcej znaków i cudów, niż spisano w tej Ewangelii, a te spisano tylko po to, żebyśmy mogli uwierzyć. A więc Pan Jezus dokonał ogromną ilość cudów, ale bezsprzecznie największym cudem jest cud zmartwychwstania. Ten cud niesie ze sobą tak ogromną treść, mówiąc obrazowo, że nie jesteśmy w stanie tej treści pomieścić w jeden dzień, kalendarzowy dzień. A skoro tak jest, to Kościół postanowił, że będziemy radość zmartwychwstania Pańskiego celebrować przez osiem kolejnych dni. Zresztą Oktawa Wielkanocna jest najstarszą oktawą, jaka w ogóle w Kościele istniała. Jest pierwszą oktawą. Zapiski o niej są już z przełomu trzeciego, czwartego wieku. W czasie tej oktawy są odczytywane teksty, które mówią o ukazywaniu się zmartwychwstałego, ale też jest sporo tekstów nawiązujących do chrztu. Dlaczego tak jest? Kiedyś było tak, że neokatechumeni, ci, którzy przygotowywali się do przyjęcia sakramentu Chrztu Świętego, przechodzili swoją drogę neokatechumenalną, drogę wtajemniczenia chrześcijańskiego i w Wielką Sobotę miało miejsce uroczyste przyjęcie ich do Kościoła, Chrzest Święty. Jednym ze znaków Chrztu Świętego, i tak wtedy również było, jest biała szata. Dzisiaj jest to symboliczna biała szata. Natomiast kiedyś <clears throat> były to tuniki okrywające całe ciało. I ochrzczony Wielką Sobotę przez cały tydzień chodził w tej tunice.
aż do niedzieli, która po niej następowała. Dlatego ta niedziela nazywa się Białą Niedzielą, ponieważ, i to doskonale widać w historii Rzymu, kiedy w, właśnie w Białą Niedzielę ci nowo ochrzczeni w Wielką Sobotę pielgrzymowali na specjalną mszę świętą do kościoła świętego Pankracego. Te dni, które wypełniały czas pomiędzy zmartwychwstaniem a Białą Niedzielą, były przepełnione tak zwanymi katechezami mistagogicznymi. Katechezami, które miały uświadamiać nowo ochrzczonym o ich miejscu we wspólnocie, w której obecny jest Jezus Chrystus. Do sakramentu chrztu przygotowywali się drogą wtajemniczenia, a potem były katechezy, które mówiły o ich obecności we wspólnocie, w której obecny jest zmartwychwstały Jezus Chrystus. Więc oktawa sprawia, że zmartwychwstanie Pańskie nie kończy się wraz z dzisiejszym zachodem słońca. My dalej trwamy w tej oktawie. My jesteśmy o tyle, w o tyle szczęśliwej sytuacji, że u nas jeszcze jakoś tam w świadomości przetrwał ten poniedziałek wielkanocny, który czcimy jako drugie święto. Ale ten poniedziałek, ten poniedziałek ma taką samą wartość liturgiczną jak wtorek, środa, czwartek. W innych kościołach po zmartwychwstaniu zaraz następnego dnia idzie się do pracy, do swoich normalnych zajęć i właściwie zapomina się, że były święta. A my powinniśmy pamiętać przez cały ten tydzień, że my ciągle trwamy i w liturgicznych tekstach mszy świętej jest to wspominane, że ciągle trwamy w dniu zmartwychwstania Pańskiego. To jest bardzo ważne, ażeby przeżyć tę radość. Bo jak powiedziałem, cud zmartwychwstania i to wszystko, co niesie ze sobą zmartwychwstanie Pańskie, to trudno, mówiąc tak trochę nowocześnie, może nieładnie, przerobić w jeden dzień. To są tak ogromne treści liturgiczne, że nad tym powinien każdy wierzący zastanawiać się jak najwięcej. I właśnie oktawa daje ku temu szansę.
Tak jak wspomniałem, oktawę kończy niedziela, Biała Niedziela czy Przewodnia Niedziela. Od niedawna to zawdzięczamy naszemu świętemu rodakowi, papieżowi Pawłowi drugiemu. Jest to Niedziela Miłosierdzia Bożego. Wówczas właśnie zakończymy oktawę radości ze zmartwychwstania Pańskiego. Dlatego chciałbym, abyśmy może w tym roku przeżyli to inaczej. Okoliczności, w których się znaleźliśmy, skłaniają nas do głębszej i dłuższej refleksji. Niech zatem towarzyszy nam refleksja nad zmartwychwstaniem Pańskim. Nie, nie powtarzajmy tych bzdur święta, święta i po świętach. Nie, bo jutro nie będzie po świętach. Pojutrze nie będzie po świętach. W piątek nie będzie po świętach. W niedzielę możemy sobie to śmiało powiedzieć, bo wówczas będzie już po świętach. Ale dopóki trwamy w świętach, świętach wielkanocnych, świętach Zmartwychwstania Pańskiego, cieszmy się tymi świętami i starajmy się jak najgłębiej je przeżywać. Szczęść Boże i bogatego, a może przede wszystkim błogosławionego, bogatego wartości duchowe, błogosławionego przeżycia radości oktawy Zmartwychwstania Pańskiego.